Anna Pawłowska. Czasoprzestrzeń. Zrywam opaskę z oczu. Przenikam do świata tajemnic. Pragnę ujrzeć swoją prawdę. Rozkładam wirtualną talię kart. Witam cesarzową, która obiecuje pomyślność. Pragnę dzielić się szczęściem, odkrywając je najpierw w sobie. Uginam kolana w zachwycie. Demony ubieram w światło. Puszczają stare kody emocji, które zniewoliły moje ciało. Tu wszystko jest właściwe. Wystarczy usłyszeć, poczuć i inaczej spojrzeć. Umysł staje się cichutki, spokojny i taki szczęśliwy. W tym nowym poziomie świadomości dawne przeżycia nie mają nic do przeszłości. Stają się tylko echem. Czytała Ewa Wadecka.